Dzień dobry. Na początek chciałoby się powiedzieć, witam Państwa z Watykanu. Zawsze o tym marzyłem, żeby stanąć przed kamerą i tak powiedzieć, ale rzeczywiście spełniło się. Witam Państwa z Watykanu z drugiego dnia konklawe. Znajduję się w tej chwili na tarasie Pałacu Spowiedników Papieskich, tuż obok Bazyliki Świętego Piotra, którą widzicie Państwo za moimi plecami, i obok domu Świętej Marty, z którego dosłownie za kilkanaście minut będą wychodzili kardynałowie i będą przejeżdżali, bądź też niektórzy z nich udadzą się piechotą, tak jak miało to miejsce dzisiejszego ranka, do Kaplicy Sykstyńskiej, aby odbyć popołudniową turę dwóch głosowań. Według wielu spekulacji ten drugi dzień konklawe i ta tura wieczorna może być turą decydującą, po której zobaczymy biały dym. Ale to są tylko i wyłącznie spekulacje. Dla mnie najbardziej interesujące jest to, jak przeżywa się konklawę wewnątrz Watykanu. Rzeczywiście muszę przyznać, że atmosfera tutaj za murem watykańskim jest niesamowita. Czuję się absolutną wyjątkowość tej chwili. Myślę, że takim dosyć istotnym elementem, który podkreśla tą wyjątkowość, są środki bezpieczeństwa, które zastosowała w Watykanie żandarmeria watykańska. <clears throat> Nie są stricte skierowane w tym celu, aby chronić kardynałów przed jakimkolwiek zagrożeniem. Tutaj głównie chodzi o odcięcie kardynałów od świata, tak aby mogli oni obradować i głosować rzeczywiście cum clave, czyli pod kluczem. W 1978 roku odbyły się dwa konklawe, jedno, na którym wybrano Jana Pawła I, drugie, na którym wybrano Jana Pawła II. I te konklawy z 1978 roku były ostatnimi, w czasie których kardynałowie mieszkali w tym samym budynku, w którym obradowali i głosowali. Otóż kardynałowie mieszkali w Pałacu Papieskim. Pałac Papieski, jak wszyscy wiemy, nie jest budynkiem przystosowanym do goszczenia ponad setki kardynałów. Oni nocowali w celach zbitych z desek, z płyt gipsowych, Ogromnym problemem dla organizatorów konklawe było zapewnienie wszystkim kardynałom odpowiednich możliwości sanitarnych. Z tego, co słyszałem od Arturo Mariego, który był wieloletnim fotografem sześciu papieży, głównym problemem była kolejka do toalety. Dzisiaj kardynałowie mieszkają, jak to wszyscy dziennikarze mówią, w luksusowym hotelu. Do tego luksusu jest dość daleko, natomiast w domu Świętej Marty są warunki rzeczywiście bardzo, bardzo przyzwoite. Myślę, że ta odległość między domem Świętej Marty a Kaplicą Sykstyńską pozwala też wielu kardynałom na uskutecznienie co najmniej jednego lub dwóch spacerów dziennie, bo wielu z nich, jak dzisiaj rano zauważyłem, nie skorzystało z transportu podstawionego przez żandarmerię watykańską, tylko przeszło piechotą. Jaka jest tutaj atmosfera? No ona jest nieporównywalna z niczym. Dwa razy w ciągu dnia Watykan jest, przynajmniej ta część Watykanu, w której ja się znajduję, jest kompletnie zablokowana. Nie wolno wychodzić na tarasy, nie wolno wychodzić z budynków. Oczywiście nie wolno kontaktować się z idącymi lub jadącymi kardynałami. Ale oprócz tych dwóch godzin, jednej przed południem, drugiej po południu, praktycznie Watykan funkcjonuje normalnie, tak by się nic nie działo. Funkcjonują sklepy, funkcjonują wiele urzędów watykańskich, siostry zakonne biegną po zakupy, monsignorzy przechadzają się po ogrodach watykańskich. Tak jakby się nic nie działo. A tam pod freskami Michała Anioła 115 kardynałów z całego świata wybiera następcę Chrystusa. Wrażenie nieprawdopodobne. Z Watykanu dla Boskiej TV Przemysław Hauser.